Dzień dobry, moje kochane przedszkolaki. Witam wszystkie pracowite pszczółki, wszystkie mądre sówki oraz Was, drodzy rodzice. Na początku przywitamy się naszą piosenką. Zapraszam do wspólnego śpiewania. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejsze zajęcia. Przedszkolaki, dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o świętach, które zbliżają się do nas dużymi krokami. Przedszkolaki, czy wiecie, o jakich świętach mowa? Tak, świetnie. To święta wielkanocne. Przedszkolaki, a co robimy, gdy zbliżają się święta? Tak, świetnie. Gdy zbliżają się święta, przygotowujemy różne potrawy, ozdoby. Na przykład na święta wielkanocne przygotowujemy pisanki, kraszanki, przygotowujemy różne ozdoby, na przykład zajączki wielkanocne, baranki z ciasta, ale przedszkolaki. Oprócz tego wasi rodzice na pewno robią przedświąteczne porządki, tak? Tak, zgadza się. Przedszkolaki, kto z Was pomaga swoim rodzicom właśnie w tych porządkach przedświątecznych? O, brawo! Widzę, że mamy tutaj bardzo dużo małych pomocników. Świetnie. Przedszkolaki, a jakie czynności wykonują wasi rodzice? Super, odkurzają, tak. Zamiatają, macie rację. Myją podłogi, piorą firany, tak. Myją okna, ścierają kurze. I co jeszcze? Robią porządki w szafkach, tak, macie rację. Przygotowują różne potrawy i pieką różne ciasta i babeczki. Świetnie, super, poradziliście sobie z tym zadaniem. A przedszkolaki, czy Wy w swoich domach macie jakieś obowiązki, czy pomagacie rodzicom? O, słyszę, że sprzątacie zabawki. Bardzo ładnie. Co jeszcze robicie? Odkurzacie.
Tak, ścieracie kurze, świetnie. Słyszę, że ktoś pomaga piec ciasta. Super, przedszkolaki, widzę, że świetnie sobie radzicie i pomagacie swoim rodzicom. Jestem z Was bardzo dumna. Widzę, że w naszym przedszkolu mamy bardzo dużo dzielnych pomocników. Super! Przedszkolaki, bardzo się cieszę, że tak pięknie pomagacie swoim rodzicom, umiecie wymienić czynności, w których właśnie im pomagacie. I zachęcam Was do dalszej właśnie pomocy swoim rodzicom, bo teraz przed świętami jest bardzo dużo pracy. Rodzice robią porządki nie tylko w domu, ale również w ogródku. Przygotowują różne ozdoby, przygotowują różne potrawy, pieką na przykład ciasta, babeczki. I przedszkolaki, mam nadzieję, że właśnie w tych czynnościach będziecie dalej pomagać swoim rodzicom. Świetnie. Przedszkolaki, teraz nauczymy się prostej piosenki właśnie o wiosennych porządkach. Posłuchajcie i spróbujcie śpiewać razem ze mną. Wiosną porządki robi wiewiórka, a w gniazdach ptaszki sprzątają piórka. I w moim domku czysto być musi, asio zarazki, asio wirusy. Ja krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop. Niech idą sobie stąd. Ja krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop. Niech idą sobie stąd. Takie bakterie albo wirusy bardzo groźne, wiedzieć każdy musi. Choć ich nie widać, małe mikroby mogą wywołać groźne choroby. Ja krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop. Niech idą sobie stąd. Ja krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop. Niech idą sobie stąd.
A gdy już wszystko będzie sprzątnięte, to wezmę kąpiel, umyję ręce. Wtedy zarazki szybko znikają, przed mydłem z wodą wręcz uciekają. Ja, krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop, niech idą sobie stąd. Ja, krasnalek hopla hopla, na wiosnę w swoim domku sprzątam i wirusom powiem stop, niech idą sobie stąd. Przedszkolaki, mam nadzieję, że piosenka się Wam spodobała i będziecie ją śpiewać razem ze swoim rodzeństwem i rodzicami w domu. Przedszkolaki, przygotowałam również dla Was zabawę logopedyczną pod tytułem Porządki Pana Języczka. Posłuchajcie i spróbujcie ćwiczyć razem ze mną. Pan Języczek, który mieszka w buzi, postanowił posprzątać swój dom. Umył ściany. Przedszkolaki, przesuwamy język po wewnętrznej stronie policzków. Następnie przetarł sufit, czyli przesuwamy język po podniebieniu. Następnie umył okna od zewnątrz, czyli oblizujemy górne i dolne zęby od zewnątrz. Teraz przyszła kolej nad okna od wewnątrz, czyli oblizujemy górne i dolne zęby od wewnątrz. Po oknach przyszła kolej na drzwi, czyli oblizujemy wargi w koło.
Gdy pan Języczek szorował drzwi, zobaczył swojego sąsiada, który akurat przechodził obok, więc radośnie mu pomachał. Przedszkolaki, machamy językiem od jednego kącika ust do drugiego. Na zakończenie nasz pan Języczek wytrzepał dywan, czyli wysuwamy język jak najdalej na brodę. A gdy pan Języczek skończył sprzątanie, był bardzo zmęczony, więc poszedł spać. Naśladujemy przedszkolaki chrapanie. Super przedszkolaki, świetnie sobie poradziliście z tymi ćwiczeniami. Brawo! Przedszkolaki, ze zwyczajami wielkanocnymi związane jest święcenie pokarmów. W Wielką Sobotę przygotowujemy koszyczek, do którego wkładamy właśnie różne pokarmy i z tym koszyczkiem idziemy do kościoła. W kościele ksiądz święci te pokarmy. Właśnie te pokarmy spożywamy w Wielką Niedzielę podczas śniadania wielkanocnego. Przedszkolaki, mam tutaj koszyczek. Koszyczek wielkanocny. Do takiego koszyczka wkładamy chleb, wędliny, sól, pieprz, pisanki, jajka, chrzan, baranka oraz babeczki wielkanocne. W naszych koszykach mogą również znaleźć się figurki z czekolady, na przykład baranki, zajączki, jajka. Właśnie z takim koszyczkiem idziemy do kościoła na święcenie pokarmów.
Przedszkolaki, teraz posłuchajcie kilka ciekawostek na temat zwyczajów i tradycji wielkanocnych. Zobaczcie. Chleb, który właśnie wkładamy do koszyczka wielkanocnego, jest podstawowym pokarmem człowieka. Symbolizuje ciało Chrystusa. Dzielenie się nim i wspólne spożywanie jest od najdawniejszych czasów znakiem przyjaźni, życzliwości i poczucia wspólnoty.
Jajko jest symbolem odrodzenia, nowego życia. Dzielimy się nim przed śniadaniem wielkanocnym, życząc sobie pomyślności, zdrowia i błogosławieństwa Bożego. W ludowych wierzeniach jajko było lekarstwem na choroby oraz chroniło przed pożarem. Przedszkolaki. Baranek z chorągiewką. Baranek jest symbolem Chrystusa oraz symbolem niewinności i łagodności. Ma chronić przed klęskami. Dawniej baranka stawiano na środku stołu, aby nie zapomnieć o religijnym charakterze właśnie świąt wielkanocnych. Chrzan. Chrzan jest symbolem siły i ma przynieść nam zdrowie. Święci się go, aby pamiętać o męce Chrystusa. Dawniej śniadanie wielkanocne rozpoczynało się właśnie od zjedzenia całego korzenia chrzanu. Właśnie po to, żeby ustrzec się od bólu brzucha oraz od bólu zębów. Sól. Sól jest symbolem istoty życia, jego prostoty, oczyszczenia i prawdy. Chroni przed zepsuciem. Babeczki i ciasta są symbolem umiejętności i doskonałości. Na stołach wielkanocnych pojawia się również mazurek. Jest to ciasto, które przywędrowało do nas z kuchni tureckiej. Właśnie takie pięknie udekorowane, ulukrowane mazurki przypominają swoim wyglądem małe tureckie dywaniki. Wędliny. Wędliny są symbolem dostatku i siły. Masło jest symbolem dobrobytu.
Przedszkolaki, teraz pora na zabawę paluszkową pod tytułem Zajączki. Słuchajcie i pokazujcie razem ze mną. 5 zajączków małych kica na polanie. Gdy się jeden schowa, ile ich zostanie? Ile przedszkolaki zostało zajączków? 4. Świetnie. 5 zajączków małych kica na polanie. Gdy się 2 schowają, ile ich zostanie? Ile przedszkolaki zostało zajączków? 3. Super. 5 zajączków małych kica na polanie. Gdy się 3 schowają, ile ich zostanie? 2. Świetnie. 5 zajączków małych kica na polanie. Gdy się 4 schowają, ile ich zostanie?
1. 5 zajączków małych kica na polanie. Gdy się 5 schowa, ile ich zostanie? Przedszkolaki, ile mamy zajączków? 0, nie mamy ani jednego. 5 zajączków małych już do mamy kica. Kocha je ogromnie mama zajęczyca. Przedszkolaki, mam nadzieję, że zabawa paluszkowa Wam się spodobała i spróbujecie tą zabawę powtórzyć wspólnie z rodzicami. Przedszkolaki, zobaczcie, co ja tutaj przygotowałam. Co to takiego? Wiecie? Tak, to pisanki. Te pisanki, przedszkolaki, są w różnych kolorach. Teraz będziemy liczyć te pisanki i będziemy nazywać kolory. Przedszkolaki, na początku policzymy sobie pisanki w kolorze nieba. Jaki kolor ma niebo? Tak, niebieski, super, więc policzymy sobie wszystkie niebieskie pisanki. Liczymy głośno. 1, 2, 3 i 4. Przedszkolaki, ile mamy niebieskich pisanek? 4. Super. To teraz policzymy sobie pisanki w kolorze maków. Przedszkolaki, jaki kolor mają maki? Tak, czerwony, czyli policzymy sobie pisanki w kolorze czerwonym. Głośno liczymy. 1, 2 i 3. Super. Ile, przedszkolaki, mamy pisane w kolorze czerwonym? 3. Brawo. Teraz policzymy sobie pisanki w kolorze słońca. Jaki kolor ma słońce? Tak, żółty, czyli liczymy wszystkie pisanki żółte. 1, 2, 3, 4 i 5. Przedszkolaki, ile mamy pisanek w kolorze żółtym? Tak, 5. Super.
Przedszkolaki. No to teraz policzymy sobie pisanki w kolorze trawy. Jaki kolor ma trawa? Tak, zielony, czyli liczymy wszystkie zielone pisanki. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Przedszkolaki, ile mamy pisane w kolorze zielonym? 6. To teraz pora na pisanki w kolorze śliwek. Przedszkolaki, jaki kolor mają śliwki? Tak, macie rację, fioletowy. Liczymy fioletowe pisanki. 1 i 2. Przedszkolaki, ile mamy pisane w kolorze fioletowym? 2. I została nam jeszcze pisanka w kolorze mandarynek. Jaki to kolor? Tak, pomarańczowy. Ile mamy tych pisanek? Tak, mamy jedną pisankę w kolorze pomarańczowym. Super, świetnie liczycie i świetnie znacie kolory. Jestem z Was bardzo, bardzo dumna. Brawo, przedszkolaki.
Przedszkolaki, nasze spotkanie dobiega już końca, a więc dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam na następne zajęcia. Do zobaczenia!